Marki Demczuk Media, czyli Agencja Print Media 24, Drukarnia 24H, Sprint Druk czy Xerodruk są znane na rynku warszawskim, znane są warszawskim klientom. Natomiast chcemy uderzać dalej w Polskę. Już mamy swój punkt w Poznaniu. Myślimy o dalszej ekspansji, nawet na rynek europejski. W planach jest choćby Berlin. Staram się podążać z nowinkami technologicznymi, także co chwilę uzupełniamy park maszynowy. Obecnie są to, powiedzmy sobie, porównując to do branży motoryzacyjnej, Mercedesy klasy S, tak? Jeśli chodzi o urządzenia drukarskie, prędkość takiej maszyny to jest nawet dwie kartki na sekundę.
Rozumiem, że jest wiele takich zleceń, którymi możecie się pochwalić, a takie, które najbardziej zapadają w pamięć?
Dla mnie osobiście są to głównie zlecenia wielkoformatowe, tak ze względu na rozmach, tak? Taki efekt pracy od razu widać. Przykładem byłby tutaj choćby Orange Warsaw Festival, gdzie obok rotundy w centrum Warszawy zawisł baner, siatka mesh, którą my wydrukowaliśmy. Firma Demczuk to również klienci biznesowi. Zaczynaliśmy rzeczywiście od punktu ksero i od studentów, natomiast wraz z rozwojem klienta i my się zmienialiśmy. Wykonujemy zlecenia dla firm z branży farmaceutycznej, kancelarii adwokackich, różnego rodzaju firm spożywczych, małych, średnich, jak i także dużych korporacji. Demczuk to także media. Od 2 lat prowadzimy gazetę i wydajemy także tą gazetę, gazetę Halowawa, już myślę dosyć rozpoznawalną na rynku warszawskim. Skupiamy się mniej na polityce, a bardziej na sprawach pozytywnych, tym co się dzieje właśnie w mieście.